Dlaczego codziennie o dwudziestej dwadzieścia trzeba robić hałas? Kiedy patrzę na to, co się wokół dzieje w świecie rozpoławianym zarazą i grą interesów politycznych czy finansowych realizowanych pod jej osłoną, uderzających w nas wszystkich, myślę o tym, czego potrzebujemy. Potrzebujemy być razem, potrzebujemy znać prawdę, potrzebujemy poczuć, ilu z nas jest przeciw temu, co się wokół dzieje. Potrzebujemy to z siebie wyrzucić, wykrzyczeć, żeby się zwyczajnie nie udusić. Potrzebujemy się nie zgodzić. Potrzebujemy czuć wspólnotę, bliskość innych ludzi i bliskość wspólnych, prostych ludzkich wartości. Jako przeciwwagę do braku wartości i krok w stronę nadziei. Potrzebujemy czuć, że nie pozwalamy się uciszać, nie dajemy sobie zakładać kagańca na twarz. Potrzebujemy czuć, że nie dajemy się traktować jak bezwolna masa. Potrzebujemy czuć, że budzimy tych, którzy śpią i zbieramy razem w prosty, pełen mocy sposób tych, którzy chcą wyrazić niezgodę na to, czego doświadczamy. Potrzebujemy wspólnie czuć tę moc. Moc zwykłych ludzi. Potrzebujemy przypomnieć sobie, że razem jesteśmy tą mocą, a osobno jesteśmy słabi. Potrzebujemy sobie uświadomić ponownie, że moc jest z nami, a fizyczne bycie na dystans nie pokona bliskości naszych serc. Potrzebujemy zjednoczyć się wokół mądrości, prawdy, wolności i życia przeciw głupocie, kłamstwu, niewoli i śmierci. Potrzebujemy wyrazić gniew, wściekłość, frustrację. Potrzebujemy wyrazić niezgodę na nieludzkie traktowanie, manipulowanie, okłamywanie, pozbawianie praw, demolowanie świata i życia, jaki znamy i które z takim mozołem codziennie budujemy. Potrzebujemy wyrazić to godnie, pokojowo, nie krzywdząc nikogo, ale potrzebujemy zrobić to wyraźnie i zdecydowanie. Potrzebujemy zrobić ten pierwszy krok, zanim zrobimy kolejny i kolejny. Potrzebujemy, aby usłyszeli nas ci, którzy o nas, za nas, ale bez nas decydują, władając przez kasę czy politykę, manipulując przez strach i kłamstwo. Potrzebujemy, aby oni poczuli, jak ich władza staje się bezprawną w chwili, kiedy przestają mieć na sercu dobro ludzi. Nasze dobro. Potrzebujemy, aby poczuli, że jesteśmy tu, mamy głos i nie będziemy cicho. Potrzebujemy, aby poczuli nasz krzyk, naszą niezgodę, naszą determinację, naszą moc. I nieważne, jakie mamy poglądy, kim jesteśmy i nieważne, co z tego dalej wyniknie. Jutro się nad tym zastanowimy. Dziś potrzebujemy po prostu poczuć, że jesteśmy razem, że jesteśmy wolnymi ludźmi i decydujemy.
Potrzebujemy zrozumiałego, prostego symbolu. Potrzebujemy wspólnego czasu i miejsca, w którym możemy to poczuć. Potrzebujemy być razem i wyrazić to prosto. Czy wybijająca codziennie godzina dwudziesta dwadzieścia może być tym czasem? Czy dwadzieścia dwadzieścia może być tym symbolem? Czy hałas może być tym sposobem? Czy możemy od dziś codziennie o dwudziestej dwadzieścia otworzyć okna, wyjść na balkony, przed domy, do ogrodów, zatrzymać auta, którymi jedziemy, wstać od knajpianych stolików, przy których w końcu znów pozwolono nam usiąść i zrobić wspólnie hałas? Krzyczeć, buczeć, trąbić, gwizdać, klaskać, używać syren, bić w dzwony, śpiewać. Czy możemy w ten prosty sposób oddać hołd prawdzie, wolności, mądrości, wspólnocie, mocy, naszemu człowieczeństwu? Czy możemy w ten prosty sposób zacząć się sprzeciwiać tym, którzy im zaprzeczają i nam je odbierają? Czy możemy tak zacząć rozpoznawać się wzajemnie, przeciwstawiać się anonimowości, które na nas wymuszają izolację i zamaskowanie? Czy możemy tak zrobić krok do jednoczenia się i wywierania nacisku? Czy ktoś nam może zabronić krzyczeć, klaskać, śpiewać, gwizdać, trąbić, dzwonić w domu, na ulicy, w knajpie? Czy ktoś może próbować odebrać nam nawet taką odrobinę wolności? Czy kiedy tak będziemy hałasować, zaczniemy sobie zadawać razem pytania, do kogo należy rok dwa tysiące dwudziesty, do kogo należy nasze życie, do kogo należy ten czas, do kogo należy ten świat, kto jest źródłem społecznej mocy? Zadawajmy te pytania sobie, tym, których mamy wokół siebie i tym, do których na wszelkie sposoby docieramy. A jak już będziemy mieli przekonanie, że tego potrzebujemy, że to czujemy, to napiszmy wiadomości, nagrajmy filmy, wyślijmy zaproszenia i bądźmy razem codziennie o dwudziestej dwadzieścia. Ja, ty, ona, on, osobno nie zrobimy wiele. Jednak razem zrobimy pierwszy krok, a pierwszy krok jest bardzo ważny. Każdy marsz do wolności, zwycięstwa, celu zaczynał się od pierwszego kroku. Udostępniajcie to wezwanie, oznaczając waszych znajomych, wasze autorytety, osoby publiczne, gwiazdy, influencerów, celebrytów, działaczy, tych, którzy docierają do wielu i wywierają na nich wpływ. Niech to uczynią swoim, pokażą, wesprą. Niech dadzą przykład. Niech razem z nami robią hałas. Niech poprą powszechne, publiczne wywieranie presji. dwudziesta dwadzieścia. Robimy hałas, słyszymy się, jesteśmy słyszani, mamy moc. Dołącz, bądź głośno o dwudziestej dwadzieścia. Podaj dalej. Niech moc będzie z nami.